Witajcie, NiZi z tej strony PaDtv, mam dziś dla was kolejny gameplay z gry The Last of Us, tym razem mapa nad jeziorem, oczywiście tryb multiplayer. Postanowiłem trochę pobawić się klasą snajpera, więc biegam z karabinem z lunetą. No sami możecie zresztą ocenić, jak mi poszło. Mapka nad jeziorem moim zdaniem jest jedną z ciekawszych, duża, rozłożysta, mnóstwo budynków, miejsc, gdzie można się pochować. Z drugiej strony właśnie takie ciekawe, długie alejki w sam raz dla snajpera, żeby gdzieś tam się przyczaić i popolować na Bogu ducha winnych przeciwników.
Tutaj
No ale tak jak mówię, zobaczcie sobie sami, jak poszło i w takim razie zapraszam do słuchania rozmów już z samej rozgrywki.
Jest, jest Adam.
Trzymajcie się, na razie.
Jeden jest jeszcze bliżej, górkę bliżej jest jeden, Adam. Jeden jest górkę bliżej, tam w okolicach drugiego skutera. Tam gdzie idziecie, tam jest, za, za tą górką jest, jest za górką.
Mhm.
Dostał strzała. Jest jeszcze jeden, uważaj, jeden idzie tam do ciebie za murkiem, za murkiem, za murkiem, za murkiem, za murkiem, za murkiem.
Kurwa, granat mi. Aj. Ja się cofam.
Cofaj się, ja czekam na...
Niech ktoś... Adam, weź ty.
Weź go, weź go podnieś, a, a tego za murkiem macie, czy nie?
Nie, nie, nie. Rzucił mi bombę.
I spierdzielił. Jest, jest, jest gdzieś tutaj w budynku, w budynku, w budynku jest. W budynku jest, tam przed tobą, Adam. No właśnie, właśnie tam.
Cofaj się, Adam. Aj, kurwa. Nie zdążyłem.
Ła, plecy, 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 plecy. Kurde, dostałem od ten, od lewej. Znaczy od mojej prawej, sorry, moja prawa.
Biegaj, biegaj do budynku.
Nie, nie mogę, no jak mo...
A nie.
Wyskakuj, wyskakuj. Ja ci mówię, czy tam idzie.
No kurwa, no.
Podnoś, podnoś, podnoś.
No kurwa. No ja pierdolę, no.
Aż. Nie złapałeś. Dobra, spoko.
Nie mogłem się odwrócić do ciebie. Dobra, chodźcie tak, żeby go zajść z tyłu.
Dobra, dobra, ja to czekam. Ja się muszę niestety zrespić. Jesteście po drugiej stronie mapy, a wszyscy są po drugiej stronie mapy. Ja za dwie sekundy będę. Jedna, jestem. Blutko, jak tam? A nie, to Adam, Boże, jestem przed, przed Adamem.
Oni są, są koło, koło Adama.
Dobra, biegnę tam Adamowi pomóc. Adam, uważaj na lewą, uważaj na swoją lewą. Dojedź go, dojedź go.
Jestem gotowa.
Dobra.
Ja tu dwóch pociągnąłem koło mnie.
Dobra, już idę do ciebie.
A jeszcze kurwa jest jeden.
Z której strony? Bo ja nie wiem, czy nie idę. Jest, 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 jest.
Zaznaczyłem.
Dobra, dostał, widzę, dostał. Dostał czy jeszcze nie?
Nie. Teraz dostał. A jeszcze ktoś do mnie strzela. A nie, dobra.
Dobra, dostał, dostał, dostał. Czekaj, ja mu... A, dobra. Nowy już tutaj.
Muszę się do skrzynki dobiec. Ty kurwa. Nie mam amu.
Plecy, plecy gdzieś tam, kurde, walą. Jest, jest naprzeciwko, naprzeciwko.
Coś tam Adam dostałeś.
Tak. Za murem, za murem, panowie. Albo budynek. Dobra, dostał.
No i po nim!
Sztachetą wyjął. Pięknie. Ponasłuchuję. E, plecy, plecy jeden, kurde.
A jest, na, jest przy skrzynce.
Bum!
Bum!
Dostał. Jakiegoś strzała dostał.
Ej, turysta!
Dwóch jest, dwóch jest.
Po turyście!
Nie! Zostawcie mi go! Co za koleś? Co za gość?
Jednego turystę mniej.
Nieśmiertelny, patrzcie.
Jednego mniej!
Dopiero teraz. Dostał chyba... Odprawię, odprawię.
Gotowy do drogi!
Dopadli mnie!
Dostałem, kurde.
Oddychaj, zajmę się tym!
No pod, kurwa, nie ruszajcie się, to podniosę.
Chwila, zaraz cię opatrzę!
Ja się nie ruszam. Plecy, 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 plecy. Plecy, plecy.
Wracaj do walki.
Dobra, dostał strzała.
Skurwiel już nie wstanie.
Dobra, chodźcie do góry, bo ja nie mam amunicji do skrzynki.
Poczekaj, ja muszę się podleczyć, kurde, bo wyglądam jak przez, przez okno.
Muszę się opatrzyć. Dzięki. Zrobione. Chodźmy.
Biorę aptekę tylko, bo wyglądam jak przez okno. Co nam ten koleś nas atakuje? Co za kretyn.
Kolejny trup! Gotowy do drogi!
Dobra, gdzie jesteś, Adam? No Boże, Michał, tam do ciebie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Do ciebie lecę.
Dobra, idziemy!
Ja tu czekam. Chodź, Paweł się trzyma.
Dobra, czekaj, czekaj. Tak, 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 już do ciebie.
Się ten. Do
Naładuję sobie tylko te.
Jestem gotowa.
Jeszcze ten, jeszcze tutaj coś wykraftujemy.
Zrobione.
Taśma mi się skończyła, szlak by to trafił.
Chodźmy.
Gotowy do drogi! Gotowy do drogi!
Nie widzę nic po długości, po długości czysto.
No, są przede mną.
Nie widzę ich, gdzie są? A widzę, widzę. Zaspotowany, zaspotowany, zaspotowany.
Cholera.
Dostał strzała. Uważaj, tam jest jeszcze jeden dalej. O, dupy. Dostał strzała.
Już nie wstanie. Świetlik! Pilnujcie się! Zajebałam frajera.
Dobra, dostał.
No kurwa, dostałem.
Tak, tak, ale ten, który cię ubił, już się podnoszę.
Medyk, medyk.
Oddychaj. Ja się wszystkim zajmę.
Adam go.
Czekaj, dobra, czekaj, już się podnoszę, już się podnoszę.
Chwila. Opatrzę cię.
E, wstawaj!
Dzięki.
Ładnie ich ze snajpy pociągnęliśmy.
Osłaniaj mi tyłek.
Taśmy znowu nie mam, no, w mordę misia, no.
Jestem gotowa.
Jest, jest na środku, Mati.
Ej, turysta!
Dostał strzała, dobra, po nim. Adam, Adam, warto się...
Już, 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 Adam.
Gdzie jest koleś, gdzie jest koleś?
Oddychaj, zajmę się tym!
Podnoszę.
Co z tym gościem jest?
Karabin!
Oż...
Skurwiel już nie wstanie!
I po turyście.
Idzie, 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 plecy, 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 plecy.
Jest w domku.
Nie, za domkiem, za domkiem.
Potraktuję ich dymem!
O kurde, dostałem, dostałem, dostałem. Fucking shit. Dojdź go. Dobra, pięknie. Podnieś. Pod...
Oj kurwa.
Spoko, spoko. Ja jakiś w ogóle
Skurwiel już nie wstanie!
lag straszny, bo goście mi stoją po prostu jak kłody.
Wstawaj.
W ogóle nie da się ich wybić. Dobra, skrzynia szybko tutaj. Ktoś tam tu. Ła, ła, ła. Dobra.
Ten już się nie podniesie!
No kurwa, jak mnie tak trafił?
Skąd ci trafił?
Pod domkiem jeszcze. No tam gdzie leżę dostałem.
Oj, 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 tak widzę.
Uważajcie na biegnie do skrzynki.
Plecy, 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 plecy. Plecy, plecy, obchodzi mnie od... Jest za tym. E, za domkiem, za domkiem, tak, przełazi, przełazi.
Sam się podpalił. Zajebisty, zajebista taktyka.
Osłaniajcie mnie. Zrobione. Chodźmy. Dajcie mi chwilę.
Dobra, idziemy!
Jestem gotowa.
Zrobione, idziemy.
Jest tu koleś.
Jestem gotowy.
Uwaga, ma karabin!
Noż. Leżę, leżę, panowie.
I po turyście! Oddychaj, zajmę się tym. Oddychaj, zajmę się tym. Oddychaj, zajmę się tym.
Co jest, kurde?
Już dobrze. Wstawaj.
No i po nim! Dzięki!
A ich tylko trzech już zostało. Jest, kurde, budynek obok, budynek obok. Masz!
Oberwałam!
Została ich tylko garstka. Kończmy to!
Osłaniajcie mnie. Muszę się opatrzyć.
Jest w budynku tam. Dostał strzała. Je...
Jednego turysty mniej!
Dobra, dostał. Jest jeszcze, kurde, Łajza.
Jak on to kurwa?
Jednego turystę mniej.
Teraz się zjarał, jakie dziwne rzeczy, kurwa. I koleś dostał ode mnie i przewrócił się, wstał i pobiegł dalej.
Ła! Kurde!
Kurwa!
Została ich tylko garstka.
Dostał.
Dziwne rzeczy.
Nie trafił mołotowem mnie, kurczę.